Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Wodnika na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś, kochani, zaprosić na cotygodniowe czytanie. Tym razem jest to przesłanie dotyczące nadchodzącego tygodnia, czyli od 26 kwietnia do 2 maja. Moi drodzy, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko może z Wami rezonować. No dobrze, w ogólnej energii, w jakiej mi się pokazaliście, jest to trójka mieczy. I powiedziałabym, że być może były właśnie tutaj, pokazują mi się różnego rodzaju rozczarowania. I kochani, może tak naprawdę dotyczyć to każdej strefy. Może dotyczyć to strefy uczuciowej, może dotyczyć to pracy bądź osób właśnie z waszego otoczenia. I dla niektórych również może oznaczać i mówić mi ta karta o zranionym sercu. I moi kochani, z energii, z jakiej wychodzicie, jest to koło fortuny. I koło fortuny przede wszystkim mówi mi o zmianie. I powiedziałabym, że być może dla niektórych tutaj właśnie była ta zmiana losu, niekoniecznie zależna od Was. I do czego Wy dążycie? Mamy dziesiątkę mieczy. No, dążycie do wszelkiego rodzaju właśnie zakończenia tych sytuacji, które przyniosły Wam ten ból, rozczarowanie, które mogły przynieść Wam nieprzespane noce, jakieś krążące myśli w kółko, które nie były przyjemne. I powiedziałabym, że no, pojawiacie się jako osoby, które chcą zakończyć właśnie tą sytuację, by nie chcecie się, kochani, znajdować w tym. Jeżeli chodzi o teraźniejszość, mamy tutaj dwójkę denarów. Dwójka denarów mówi mi o tym, że być może niektórzy z Was chcą utrzymać właśnie balans i taką harmonię właśnie wśród tego, co się dzieje wokół. Dwójka denarów mówi mi również o dwóch źródłach dochodów. Mówi mi również o podejmowaniu właśnie decyzji związanej z pracą. Być może niektórzy zastanawiają się nad jakąś drugą opcją, jakąś nową pracą, być może rozwinięciem czegoś właśnie własnego, jakiegoś biznesu. Bo to, co robicie, to No tu jest ta praca, jest cały czas ta praca i powiedziałabym, że dla osób właśnie z tym zranionym serduszkiem, te osoby właśnie tak jakby starają się rzucić w wir pracy, aby chociaż na chwilę zapomnieć o tych uczuciach. I co mamy w najbliższej przyszłości? No i mamy, kochani, ten smutek i żal. Tak jakby jeszcze przez chwilę będziecie właśnie no smucić się, tak? No jest ten smutek, żal nad tym, co się stało, być może nad tym, co się zakończyło, ale tak naprawdę z drugiej strony jest tutaj coś nowego, jeżeli chodzi o pracę. Być może właśnie rozpoczęcie nowej pracy, gdzie tutaj musicie podjąć tą decyzję <laughs> jak najbardziej, bo jeżeli chodzi o energię z otoczenia, no to mamy dwie karty, moi drodzy. I mamy siódemkę kielichów, która właśnie mówi mi o różnego rodzaju wyborów, możliwościach. Również jeżeli chodzi właśnie o tą pracę, mogą pojawiać się nowe osoby. No, będzie jakby dużo możliwości do przebrania i ciężko będzie się zdecydować, którą opcję wybrać, bo każda z tych opcji może wyglądać po prostu fantastycznie. I jak dla mnie ta siódemka właśnie jest związana z tą waszą pracą. I mamy również ósemkę mieczy, która mówi o ograniczeniu. I no, kiedy spoglądam na ten rozkład, to to ograniczenie jak najbardziej właśnie płynie mi z relacji, gdzie no, jest ten smutek i ten żal. Kiedy czujecie się, może nie wszyscy oczywiście, ale niektórzy czują się w jakiś sposób ograniczeni, że nie mogą już nic więcej zrobić, tak? Kochani, jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, to pojawiacie mi się jako karta głupca. I ta karta mówi mi o nowych początkach, o pięknych nowych początkach. No i powiedziałabym, że przyjdzie właśnie ten moment, kiedy tak jak właśnie tego chcecie, tak jak pragniecie, zakończycie różnego rodzaju właśnie być może relacje, te smutki, te zranione serce i tutaj zaczynacie coś na nowo, ale to słoneczko tutaj, kochani, świeci, ta radość i ten właśnie spokój do Was powróci. No, super, moi drodzy. I jako radę macie królową kielichów. Jest to Osoba, która potrafi świetnie radzić sobie z emocjami, ma ogromny wewnętrzny spokój. Królowa Kielichów wie, czego pragnie od życia, ma ogromne serce i jak najbardziej chce pomagać innym, ale nie da się wykorzystywać. I powiedziałabym, że być może właśnie, aby zachować ten swój wewnętrzny spokój, no to opanowanie, ponieważ ja tutaj widzę tą wrażliwość i nie dać się właśnie wykorzystywać. I mam, kochani, dla Was kolejne karty. I mamy piękną kartę, która mówi o wzroście, o tym, aby rozłożyć swoje skrzydła i się wznieść. O tym, aby dzielić się swoimi wiadomościami i błyszczeć pięknym światłem, aby pokazać się światu, co zrobiliście. I moi drodzy, no to jest przepiękna karta i powiedziałabym, no dla mnie ta karta właśnie mówi o tym, że bez względu na te sytuacje, które się wydarzyły, jesteś w stanie się wznieść na nowo i pokazać światu, jak no wartościową i wyjątkową osobą jesteś. I mam dla Ciebie kolejną kartę. I mamy tutaj kartę, która mówi o snach, o marzeniach, o tym właśnie, aby uwierzyć w swoje sny, uwierzyć w swoje marzenia. No i mamy tą wrażliwość i dla mnie ta wrażliwość bardzo często właśnie wiąże się z tą intuicją, wiąże mi się właśnie z tym marzycielstwem jak najbardziej. I co ciekawe, kolejną kartą, która mi wypadła, właśnie jest karta, która mówi o wyobraźni, właśnie o tych snach, właśnie o tych marzeniach. I co te karty mówią? I tutaj no, widzę tą dwójkę i powiedziałabym dla niektórych jak najbardziej może to dotyczyć różnego rodzaju związków i relacji. Te karty mówią właśnie o tym, żeby zacząć marzyć, wyobrażać sobie, jak chcielibyście, aby wyglądało wasze życie, jak chcielibyście, aby wyglądały wasze relacje, aby właśnie jakby wykorzystać prawo przyciągania. I jeżeli ta karta również mówi o tym, że jeżeli już ktoś z Was ma jakieś marzenia, ma coś, co chciałby wprowadzić w swoje życie, to jak najbardziej, aby właśnie zacząć to wprowadzać. Nie wszystko może od razu, ale krok po kroczku. No I mam dla Was, kochani, ostatnią kartę. No i spójrzcie. I mamy tutaj przecudowną kartę właśnie, która mówi o duchowym wzroście. No, bardzo interesujące. I powiedziałabym, że macie ogromną właśnie nie tylko tą wrażliwość, ale właśnie również tą intuicję. I również widzę tutaj osoby, które no, rozwijają się duchowo, które być może właśnie poszukują jakiejś wiedzy, być może są osoby, które marzą o czymś właśnie związanym z tą duchowością. No i mamy, kochani, ten wzrost tutaj. No, przepiękne karty, przepiękne czytanie. No, kochani, życzę Wam dużo miłości i dużo słoneczka. Pozdrawiam Was serdecznie.